Dzień dobry, Telewizja Biznesowa, a w Telewizji Biznesowej poruszamy ważne tematy dla gospodarki, dla przedsiębiorców, dla inwestorów. A ja nazywam się Jakub Zadrożny i witam Was w Biznesie Nieoczywistym. A dziś waszym i moim gościem jest adwokat w kancelarii Octo Legal, Katarzyna Pawlonka.
Cześć Kuba, dzień dobry, witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Kasiu, dzisiaj spotkaliśmy się, ponieważ chcielibyśmy porozmawiać o takich dosyć interesujących kwestiach związanych z gospodarką, a mianowicie chcielibyśmy porozmawiać o mafii. Czy w ogóle mamy w Polsce mafię i jaką mamy mafię? No dużo się kiedyś mówiło o mafii paliwowej, teraz się mówi dzisiaj o mafii VAT-owskiej i chciałbym, żebyś troszeczkę nam tutaj uchyliła rąbka tajemnicy, bo wiem, że jesteś specjalistką w tej dziedzinie i żebyś troszeczkę powiedziała właśnie, skąd w ogóle się wzięło pojęcie mafii chociażby paliwowej.
Mhm. Ja generalnie nie lubię tego określenia mafia, ponieważ przede wszystkim nie jest to określenie kodeksowe. Jest to określenie absolutnie dzisiaj medialne, typowo publicystyczne. No i rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, gdzieś to określenie mafia, czy mafia paliwowa, powiedziałeś tutaj o początkach lat 2000, natomiast możemy sięgnąć jeszcze dalej, no bo gdzieś samo hasło tej mafii paliwowej to są lata 90., to jest właśnie początek lat 2000. Mafia, tak naprawdę, kiedy media używają określenia mafia, co mają w ogóle na myśli? Ja uważam, że posługując się tym pojęciem przede wszystkim mają oni, chcą powiedzieć o dużej, zorganizowanej strukturze przestępczej, która przede wszystkim ma jakąś swoją hierarchię, która przede wszystkim ma jakiś swój wewnętrzny kodeks, ale co ważne, ona ma wpływy. I to ona ma wpływy nie tylko i wyłącznie przestępcze, ale ona ma również wpływy na elity gospodarcze, ona ma wpływy na szereg różnych zagadnień, które gdzieś z naszym systemem w kraju mają swój związek.
No właśnie, a jeżeli tutaj mówimy o mafii paliwowej, to takie od razu nam się tutaj nasuwają kwestie jak na przykład nielegalny obrót paliwami, fikcyjny oraz fałszywy obrót fakturami, dodatkowo pranie brudnych pieniędzy czy wyłudzenia majątkowe i podatkowe. Czy to się gdzieś tam wiąże właśnie z tym jakby stereotypowym wizerunkiem mafii, który mamy gdzieś w głowach, a czy dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej?
Rzeczywiście te pojęcia mają związek z mafią paliwową, mafią VAT-owską, tylko tak jak powiedziałam na początku, nie lubię określenia mafia, raczej mówimy o zorganizowanych grupach przestępczych podatkowych. Natomiast do roku 2015, 2016 media posługiwały się pojęciem mafii paliwowej. Dzisiaj to pojęcie jest już trochę nieaktualne, wynika ono przede wszystkim z szeregu działań, które państwo wprowadziło, regulacji, unormowań, które zmieniły trochę przedmiot działalności tych grup. I zamiast paliwa mamy dzisiaj zupełnie inne składniki, chociażby tutaj mam na myśli czynniki niematerialne, Prawo do emisji CO2, różnego rodzaju dobra związane z aspektami medycznymi, na przykład leki. To są kwestie, które dzisiaj zdecydowanie bardziej budzą zainteresowanie tych struktur przestępczych, aniżeli paliwo. Ale może właśnie jeszcze od początku, tak? No bo w sumie ta mafia paliwowa z przypadku się nie wzięła i skąd w ogóle to hasło gdzieś tam jest i funkcjonowało wcześniej. Tak jak wspomniałam, gdzieś te początki tego były w tych latach 90., początek 2000 roku. Z czego to wynikało? Tak na dobrą sprawę wynikało to z pewnego rodzaju braku właściwych regulacji w naszych przepisach, z czego osoby tworzące zorganizowane grupy przestępcze gdzieś tam w tamtym czasie pozwalały sobie to wykorzystywać. Sama mafia paliwowa to nic innego jak zorganizowana grupa przestępcza, której przedmiotem jest obrót nielegalnym paliwem. No i przede wszystkim związany z tym, że miałby on wiązać się z nieodprowadzaniem podatku akcyzowego i VAT, w związku z czym to właśnie było clue przedmiotu działania mafii paliwowej. Bardzo tak naprawdę też mam wrażenie, nie do końca zrozumiałe są często te sposoby działania, tak, tej mafii paliwowej, no bo tutaj rzeczywiście osoby, które w tamtym czasie do takiej mafii należały i z czym nam też ta mafia z tamtego okresu może się kojarzyć, no to są spółki, słupy, tak, osoby, które nie prowadziły działalności gospodarczej, osoby, które gdzieś tam były nagabywane z ulicy, przebierane i miały one zasiadać w nawet niekiedy jednoosobowych spółkach, w spółkach, które rzeczywiście później były podmiotami gdzieś znikającymi w tym całym procederze paliwowym. No bo
To jeszcze tutaj muszę dodać, ty mówisz tutaj właśnie o mafii paliwowej, która wywodzi się ze Śląska, natomiast możemy też mówić o łódzkiej ośmiornicy, gdzie mamy te kwestie związane chociażby z akcyzą, niedoprecyzowanie prawa dotyczące czego, na przykład do alkoholu, czy na przykład zaprawy do ciasta posiadające alkohol chociażby, czy były, podlegały akcyzie, czy nie. No i tutaj też oczywiście mieliśmy różnego rodzaju wyłudzenie nieprawidłowości, więc jakby tutaj paliwo, alkohol czy inne tego typu rzeczy też jakby chyba wchodziły jakby w skład tych nadużyć, które dzisiaj mówimy o tym, że to była mafia, tak? Która wyłudzała podatek i akcyzę.
kiedy mówimy o mafii, tak, rzeczywiście, to nie musimy tutaj brać pod uwagę tylko i wyłącznie kwestii związanych z paliwem. Były to inne dobra, dobra materialne, które rzeczywiście gdzieś tam przedmiotem tych karuzel mogły rzeczywiście być. Natomiast no, mafia paliwowa jednak związana była wyłącznie z olejem opałowym i olejem napędowym. To były te dwa składniki, które stanowiły przedmioty zainteresowań mafii. Dlaczego? No przede wszystkim z tego, że różnica w podatku akcyzowym, który był pomiędzy olejem opałowym, a pomiędzy olejem napędowym. To dawało strukturom zorganizowanym przestępczym taką możliwość wzbogacenia się, robiąc to w sposób oczywiście krzywdzący dla Skarbu Państwa, wykorzystując do tego wszystkiego zupełnie inne podmioty, często związane z tymi strukturami, a często zupełnie niezwiązane z tymi strukturami, które później finalnie i tak taką odpowiedzialność karną gdzieś mogły ponosić.
No dziś taka sytuacja jest, że jakby to gdzieś określenie mafii paliwowej chyba już odeszło do lamusa, natomiast możemy mówić o mafii VAT-owskiej, o wyłudzeniach generalnie podatku, tak? Bo jakby tutaj do tego to się dzisiaj sprowadza.
Wiesz co, ja mam takie wrażenie, że generalnie kiedy byśmy nie słyszeli o jakichś dużych, zorganizowanych grupach przestępczych, to słyszymy to określenie mafia paliwowa, mafia VAT-owska, to wszystko jest używane zamiennie. Czy jest to zgodne z prawdą? No nie, absolutnie nie. Ta mafia paliwowa rzeczywiście została w tym języku publicystycznym uzupełniona mafią VAT-owską, a wynika to przede wszystkim z tego, że rzeczywiście dzisiaj ten biznes paliwowy dla osób, które należą do tych zorganizowanych grup przestępczych, jest już poniekąd trochę niekorzystny. Dlaczego? Ponieważ patrząc na to, jak wyglądała luka VAT-owska w 2015 czy w 2016 roku, no to organy państwa podjęły takie działania, żeby tą lukę gdzieś tam zmniejszyć. Więc no tutaj chociażby utworzenie organów, które miały sprawować pieczę nad tymi kwestiami związanymi z administracją skarbową w kraju. Ale przede wszystkim również wyrównanie tego podatku akcyzowego pomiędzy olejem opałowym a napędowym. To miało gdzieś tam znaczenie. No w związku z czym luka zmierzała do zmniejszenia i faktycznie dziś ona została zdecydowanie pomniejszona. Natomiast to paliwo, mam takie wrażenie, przestało być na tyle interesujące dla osób, które gdzieś tam należały do tych zorganizowanych grup przestępczych, ale przede wszystkim zaczęło też być dość niebezpieczne. No bo wcześniej grupy przestępcze miały swoje pomysły na to, jak z oleju opałowego zrobić olej napędowy, tak? To nie było tak skomplikowane, różnego rodzaju odbarwiania, różnego rodzaju dodawanie pewnych substancji, żeby ten olej opałowy olejem napędowym się stał dla stacji chociażby benzynowych czy innych podmiotów, które taki olej kupowały. Natomiast dla Skarbu Państwa w tych deklaracjach podatkowych olej napędowy cały czas był olejem opałowym. W związku z czym środki, które grupy odprowadzały te podatki, cały czas to były podatki od oleju opałowego. Olej napędowy był Nieznane wówczas, te transakcje z nim były nieznane dla organów ścigania. Natomiast tak jak powiedziałam, dzisiaj nie dość, że są te kontrole paliwowe, więc działania, które mają zmierzać do tego, żeby zbadać, co w tych cysternach rzeczywiście jest, no jest to wszystko zdecydowanie bardziej posunięte, więc grupy przestępcze wiedzą, że na tym jest po prostu troszeczkę łatwiej wpaść, w związku z czym przerzuciły się na innego rodzaju działalność, która gdzieś tam by mogła przynosić jakieś korzyści. Natomiast, tak jak mówimy, ta mafia paliwowa, dziś mafia VAT-owska jak najbardziej również swoje powiązanie z tematami związanymi z paliwem jak najbardziej ma. No tylko dzisiaj mamy innego rodzaju usługi, które mogłyby być tutaj zdecydowanie bardziej interesujące, tak jak sam wspomniałeś, alkohol, no ale chociażby wyroby tytoniowe, tak? To też jest zagadnienie, które jest gdzieś tam na czasie, jest korzystne i niekiedy może być problematyczne dla uchwycenia, dla organów ścigania.
Czyli możemy powiedzieć, że jest nowa odsłona rzeczywistości. Mafia VAT-owska jakby teraz wygląda zupełnie inaczej. Nie mówimy już o tych panach w skórach, w furach i wymuszanie z baseballem w ręku, tylko dzisiaj robią to panowie w garniturach i w krawatach. Jakbyś może troszeczkę powiedziała, też uchyliła rąbka tajemnicy, jak dzisiaj ten mechanizm przestępczy może wyglądać i właśnie jakich sfer życia gospodarczego może dotyczyć.
No, tak jak powiedziałeś, kiedyś to rzeczywiście było utożsamiane tak z tym głównym headem tej całej zorganizowanej grupy przestępczej, który miał pod sobą osobę, na które wpływał, tak się wydawało, groźbą, siłą. Natomiast rzeczywiście dzisiaj mówimy o tych przestępcach zdecydowanie bardziej intelektualnych, tak? Niekiedy mam wrażenie, że to są zupełnie sprawnie i legalnie działające całe korporacje biznesowe, bo moim zdaniem na te zorganizowane grupy przestępcze dzisiaj spokojnie możemy mówić, że to są osoby, które należą do korporacji biznesowych. Niekiedy też jest tak, że te korporacje biznesowe działają zupełnie legalnie, tak? Przedmiotem działalności takiej spółki są transakcje, które są zgodne z przepisami prawa, natomiast dokłada się do nich pewnego rodzaju czynniki gdzieś nielegalne, które pozwalają poniekąd utajnić, ukryć to, co rzeczywiście gdzieś tam pod płaszczykiem tych legalnych działań miałoby w tych spółkach się dziać. I jak to dzisiaj jest przede wszystkim wykonywane? No różnica jest taka, że dzisiaj w tych mafiach VAT-owskich, w tych zorganizowanych grupach podatkowych wykorzystywani są księgowi. Wykorzystywani są niekiedy osoby, które są doradcami podatkowymi, czyli osobami, które mają pełną wiedzę na temat tego, co robić, żeby to wszystko z pozoru gdzieś wyglądało legalnie.
Czyli gdzie przebiega ta granica pomiędzy przestępstwem, a jeszcze optymalizacją chociażby podatkową?
Gdzie ona dzisiaj przebiega, ta granica? No tak naprawdę ciężko jest tutaj powiedzieć, no bo w momencie, kiedy mamy tutaj sytuację, gdzie organy ścigania podejmują pewnego rodzaju czynności, żeby postawić zarzuty takim osobom, tak, to niekiedy tacy przedsiębiorcy tłumaczą się błędem, tak, że oni byli w błędzie, oni nie wiedzieli. To wcale nie jest tak, że czynności, które były podejmowane, były podejmowane z umyślnym działaniem w celu pokrzywdzenia Skarbu Państwa. No, absolutnie, absolutnie nie. To jest właśnie problem, bo rzeczywiście jest tak, że są struktury, które mają za zadanie działać na niekorzyść Skarbu Państwa, gdzieś prowadzić i ten nielegalny obrót fakturami, fałszować dokumenty, bo trzeba też pamiętać o tym, że poza tym, że my mówimy tutaj o karuzelach VAT-owskich przy zorganizowanych grupach przestępczych podatkowych, to my tutaj też mówimy o szeregu innych przestępstw, które takie grupy mogą popełniać, tak? No bo to nie jest tylko i wyłącznie sytuacja związana z wystawianiem faktur, ale to jest sytuacja związana z fałszowaniem dokumentów, z wprowadzaniem do obrotu dokumentów, które zostały sfałszowane. Tylko pytanie brzmi, i to jest właśnie to, o czym powiedziałam wcześniej, to jest ta granica pomiędzy tym błędem a przestępstwem, bo w takich strukturach musimy pamiętać o tym, że są też czasami osoby, które pracują i które po prostu padają ofiarami uczestnictwa w takich zorganizowanych grupach przestępstw.
A czy paradoksalnie elektroniczny obieg pieniądza dzisiaj z jednej strony uszczelnił pewne obszary działalności gospodarczej, a z drugiej strony też dał jakby nowego pola troszeczkę tutaj do nadużyć i gdzieś do wykorzystywania tego systemu w sposób nielegalny?
I tak i nie, ponieważ rzeczywiście państwo miało tutaj za zadanie wprowadzić to wszystko, tak jakby uregulować to w taki sposób jak najbardziej podlegający pod standardy informatyczne, które miałoby tutaj utrudniać i przy okazji też miałoby powodować, że państwo będzie miało większy wgląd w to wszystko, co gdzieś się dzieje, tak? Chociażby JPK VAT, no to miało być coś, co miało powodować rzeczywiście, jeżeli ten podmiot będzie zobligowany do tego, żeby po każdej takiej transakcji comiesięcznie informować państwo, jak wyglądają te przepływy finansowe, jak wyglądają te kwestie związane z wystawianymi fakturami, no to rzeczywiście miało to gdzieś zmniejszać możliwość popełnienia takich przestępstw. Nie powiem, że to się nie zmniejszyło, no bo statystyki zdecydowanie pokazują, że to się zmniejszyło. Natomiast nie jest tak, że te przestępstwa nadal nie są popełniane. Też zastanawiałam się ostatnio nad kwestią związaną z tym, jak to jest z tą luką VAT-owską i tak naprawdę z czego wynika kwestia tego, że ta luka jest dzisiaj mniejsza, no ale zarzuty przecież cały czas są stawiane nowym osobom, tak? Coraz częściej słyszymy w mediach, że rozbicie jednej zorganizowanej grupy przestępczej, rozbicie drugiej zorganizowanej grupy przestępczej. Czy to jest rzeczywiście tak, że ci ludzie popełniają dzisiaj te przestępstwa częściej? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem rzeczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, temat mafia w ogóle jest pojęciem według mnie typowo publicystycznym. Natomiast mafia VAT-owska nie jest pojęciem archaicznym, natomiast przynajmniej w moim odczuciu ma ono zupełnie inne znaczenie niż miało wcześniej.
Ja też uważam troszkę, że to jest też bardzo ważna kwestia, dlatego że to też jest kwestia polityczna, dlatego że jakby ten w ogóle uszczelnienie tego podatku VAT, tak, wyłudzeń, jakby też niektóre partie, niektóre strony sporu, konfliktu politycznego jakby szły z tymi sztandarami, że tutaj poprzednicy tego nie robili, my to zrobimy, a okazuje się, że mamy kolejne rządy, kolejne, tak jak słusznie zauważyłaś, zmiany w systemie, a te wyłudzenia może mniejsze w innej skali, no ale cały czas są.
Bo to jest trochę tak, że w tym okresie 2015 czy 2016 roku no tutaj osiągnięto taki poziom tej luki VAT-owskiej. Nie chcę mylnie rzucać cyframi, ale jeżeli dobrze pamiętam, to były wartości szacujące mniej więcej w okolicach 260 miliardów złotych. Tak? No to potężna luka VAT-owska. No bo pamiętajmy też o tym, czym w ogóle ta luka jest. Ta luka to jest, ta kwota wynika z tego, co powinno być, a co rzeczywiście jest. Tak? No więc 260 kilka miliardów złotych, no jest to wysoka kwota. I wówczas w tamtym czasie, w tym 2015 czy w 2016 roku, no, organy państwowe, służby czy nasza władza podjęły działania, żeby tą lukę po prostu pomniejszać. Jakie działania podejmowano? Tak jak już rozmawialiśmy gdzieś tam o tym wcześniej, był szereg narzędzi, które oni wykorzystywali i które doprowadziły do tego, że rzeczywiście dzisiaj ta luka jest zdecydowanie mniejsza. Tylko tak naprawdę ona jest mniejsza, bo mamy szereg narzędzi, które sprowadzają się do tego, aby ją pomniejszać.
No to teraz warto zadać pytanie i wcielić się tutaj w przedsiębiorcę i powiedzieć sobie ze strony przedsiębiorcy, jak to wygląda. No bo z jednej strony mamy też, oczywiście jest to wszystko legalne i dozwolone, optymalizacja podatkowa, tak? Czyli chęć pogoni za zyskiem, co jest dla przedsiębiorcy naturalne, no a z drugiej strony też jest fiskalizm państwa, tak? Czyli część tych, no oczywiście podatków trzeba płacić. Teraz pytanie jest, ile mamy tych kosztów, ile mamy tych przychodów, ile tego podatku należy odprowadzić. To też pytanie jest zasadne, czy na przykład też państwo dobrze oszacowało też ilość tego VAT-u, który miał być na przykład już tutaj, jeżeli przechodzimy do tego podatku VAT na przykład, versus tego, ile ci przedsiębiorcy na przykład mają to płacić, tak?
No właśnie, bo pamiętajmy też o tym, że ten VAT to nie są tylko i wyłącznie kwestie związane z przestępstwami popełnianymi. Ta luka VAT-owska to nie są tylko przestępstwa popełniane przez zorganizowane grupy przestępcze.
No myślę, że to jest jakiś promil na pewno ściągalności podatków.
Absolutnie. Myślę, że dokładnie, być może to jest większa część. Natomiast pamiętajmy o tym, że Te mniejsze podmioty, te mniejsze działalności, te działalności gospodarcze jednoosobowe, one również popełniają przestępstwa gospodarcze. One również popełniają przestępstwa skarbowe. Nie są, w sensie przez media rzeczywiście nadal są określane jako mafia, natomiast mafią VAT-owską czy mafią paliwową wówczas one nie były, a przestępstwa tego typu również popełniały i to również wpływało na pewno na uszczerbek dla Skarbu Państwa. Stąd ta kwota, o której wspomnieliśmy, i ta luka, no nie jest tylko i wyłącznie działaniem tych dużych struktur.
No to jak się interpretować te dane dotyczące luki VAT-owskiej? No, powiedziałaś tutaj, że no, na przestrzeni tam powiedzmy sobie poprzedniej dekady gdzieś ta luka VAT-owska się zrobiła dosyć duża, natomiast dzisiaj troszeczkę no, też organy państwa zaczęły trochę inaczej też podchodzić do tematu. No i pytanie teraz dzisiaj, w jakim miejscu jesteśmy?
Ta luka VAT-owska jest dzisiaj mniejsza. Rzeczywiście ona mniej więcej, chyba według statystyk z ubiegłego roku, jest w granicach około 7%. Ale z czego to wynika? Dlaczego dzisiaj jest tak? Ponieważ organy państwowe mają zupełnie inne narzędzia do działań i podejmują zupełnie inne środki, mają zupełnie inne mechanizmy do tego, aby móc wpływać na działalność zorganizowanych grup przestępczych i taką lukę pomniejszać. To tylko i wyłącznie wynika z tego, że no przede wszystkim informatyka poszła zdecydowanie do przodu. Są zupełnie inne narzędzia, tak? Mamy zupełnie inne jednostki w obszarach państwowych, mamy administrację skarbową, które tak naprawdę mając i inne zasoby ludzkie, ale przede wszystkim inne zasoby, jeżeli chodzi o narzędzia, mogą prowadzić tego typu działania, które powodują, że ta luka faktycznie się zmniejsza. Wykrywalność przestępstw to jest bardzo ważne. Według mnie luka jest mniejsza i wykrywalność przestępstw jest większa. Są lepsze narzędzia do tego, aby te przestępstwa dzisiaj wykrywać, w związku z czym ta luka również ulega pomniejszeniu. Faktycznie nasz kraj chwali się dość mocno tym, że ta luka VAT-owska dzisiaj jest jedną z najniższych w Europie i rzeczywiście statystyki na to pokazują, tylko też zwróćmy uwagę, że to nie jest chwila, tak? To wszystko jest procesem, który zakładam, że gdzieś przez cały czas jeszcze się będzie zmieniał.
To w takim razie mam takie pytanie do ciebie, jak dzisiaj wygląda ten obraz skali przestępczości? No tutaj już mówimy o mafii VAT-owskiej, tak?
Mhm.
Ale jakby w tym obszarze tutaj, jak ty to widzisz dzisiaj?
Jeżeli zapytałbyś mnie o to, czy mafii VAT-owskiej jest dzisiaj mniej, mogę powiedzieć na pewno tyle, że wykrywalność mafii VAT-owskiej jest dzisiaj lepsza. Na pewno ta mafia VAT-owska to nie jest już dzisiaj ta typowa mafia VAT-owska, no bo też pamiętajmy o tym, że mafia VAT-owska, która gdzieś wzbudzała największe zainteresowanie, to była ta Mafia, która działała, tworzyła ogniwo wielu spółek, spółek powiązanych i z przepływami wewnątrzwspólnotowymi, tworzeniem spółek słupów, znikającym podatkiem, tak? To rzeczywiście były struktury gdzieś tam, które funkcjonowały wcześniej, tego było dużo. Dzisiaj być może takich struktur jest nieco mniej, ale to też nie jest tak, że one nie funkcjonują w ogóle. One są, tylko tak jak już wspominałam wcześniej, gdzieś działają w zupełnie inny sposób.
No to dziś mamy szerszą perspektywę tej przestępczości zorganizowanej w tym obszarze. To ja bym chciał się zapytać, w jakie te nowe obszary w takim razie oni zagospodarowali, gdzie oni widzą szansę jakby na rozwój swojego procederu przestępczego.
Na pewno uważam, no patrząc też na to, jak bardzo posunięte są kwestie związane dzisiaj z tematami związanymi z emisją CO2, hasła związane z energią, z energetyką, zagadnienia klimatyczne, ale przede wszystkim również przemysł lekowy. To są takie hasła, które dzisiaj wzbudzają zainteresowania tych zorganizowanych grup przestępczych. Dlaczego? Przede wszystkim też dlatego, że te pojęcia, które wymieniłam, to są w przeważającej większości zagadnienia niematerialne jednak, tak? Dużo trudniej jest organom państwowym namierzyć ten przedmiot, dojść, wskazać rzeczywiście, że ten zarys historyczny, to wydarzenie historyczne się nie wydarzyło, że ta faktura, która opisuje, że przedmiotem jej był właśnie przepływ takich dóbr niematerialnych, nie istniała, była fałszywa, jest znacznie trudniejsze do wykazania. W związku z czym dzisiaj osoby, które takie przestępstwa popełniają, na pewno korzystają z tego typu sposobów na prowadzenie tych swoich działań biznesowych.
Czyli jaka będzie wyglądała przyszłość tego typu przestępczości według ciebie?
No, dzisiaj to w ogóle jest, tak naprawdę patrząc na to, jak bardzo posunięta jest sztuczna inteligencja, tak? Jak to wszystko idzie do przodu, w jakim tempie, chociażby nawet my dzisiaj, korzystając z różnych narzędzi, które miałyby ułatwiać nam to nasze życie na co dzień, czy generować odpowiedzi na jakieś nurtujące nas pytania, no chociażby nawet w przypływie ostatniego roku widzimy, tak, jak to wszystko się posunęło.
Czyli co, dojdziemy do takiego momentu, hi Siri, znajdź mi nowe źródła wyłudzania VAT-u?
Nie, mam nadzieję, że nie. Jak dobrze wiemy też tego typu, tutaj te środki, które mają nam ułatwić zdobywanie jakiejś wiedzy czy informacji, mają swojego rodzaju zabezpieczenia, które jednak mają nie dopuszczać do popełnienia przestępstw. Natomiast no, wiadomo jest to, że gdzieś każdą zasadę można próbować naruszyć. Ciężko jest przewidzieć, jakie pytania można zadać temu danemu narzędziu, Żeby uzyskać od niego tę odpowiedź, która by nas najbardziej satysfakcjonowała w tym momencie, tak? Można tych pytań zadawać wiele, uzyskiwać cały czas niewłaściwą odpowiedź, więc naprowadzać kolejnymi pytaniami i kto wie, więc ja nie mogę dzisiaj założyć, że z pewnością nie są, dzięki temu popełnianie tych przestępstw gdzieś nie jest łatwiejsze. No na pewno jest to baza wiedzy, są to jakieś źródła, które mogą inspirować do nowych pomysłów.
To na koniec muszę zadać Ci pytanie w takim razie, jak w tej całej sytuacji mają się znaleźć uczciwi przedsiębiorcy, którzy gdzieś w tych obszarach prowadzą swoją działalność, no a jednak też chcieliby gdzieś powiedzmy optymalizację podatkową wprowadzić, no ale chcą to robić w sposób uczciwy.
O, wiesz co, Kuba, to jest duży problem. I to jest problem, który był, jest i mam wrażenie, że będzie. Bo tak jak już wcześniej i w kwestiach związanych z mafią paliwową i później mafią VAT-owską, tam bardzo często znajdował się jakiś podmiot, jakaś spółka, która kompletnie nie wiedziała, że w ten dany proceder przestępczy była zaangażowana. Ja również z racji wykonywanego przez siebie zawodu bardzo często spotykałam się z sytuacjami, gdzie takie osoby wzbudzały zainteresowanie organów ścigania. Wobec takich osób były stawiane zarzuty, były stosowane środki, nawet najbardziej dotkliwe w postaci tymczasowego aresztowania, niekiedy na nie miesiące, a lata, tak to wyglądało, więc nie mogę powiedzieć, że dzisiaj osoby, które chcą prowadzić legalny biznes, nie są narażone na jakieś niebezpieczeństwa. Natomiast jest dużo źródeł i dużo możliwości, aby na pewno ustrzec się przed tym, żeby paść ofiarą uczestnictwa w zorganizowanej grupie przestępczej. Na pewno przedsiębiorcy, którzy chcą prowadzić legalnie swój biznes i którzy chcą podejmować wszelkie działania co do tego, żeby te ich kroki były jak najbardziej zgodne z literą prawa, mają mnóstwo narzędzi, z których mogą korzystać. Poza to oczywiście możliwością korzystania z doradców podatkowych czy prawników, tak, ale jest możliwość właśnie i korzystania z rejestrów, które będą badały takie podmioty, które gdzieś tam nas zachęcają do współdziałania, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Oczywiście również tego typu przedsiębiorcy mogą zwracać się z różnego rodzaju zapytaniami, zagadnieniami, mogą podejmować czynności weryfikacyjne. No niestety nieznajomość prawa szkodzi, więc to po stronie przedsiębiorcy jest podjęcie wszelkich działań, jeżeli coś nie gra im w tych relacjach biznesowych, do których na przykład mogliby dołączyć, aby po prostu zweryfikować to na tyle skutecznie.
Widzę, że otworzyliśmy kolejny temat, który chyba trzeba będzie dalej kontynuować na łamach biznesu nieoczywistego w telewizji biznesowej.
Tak. Kolejny temat. Rzeka.
A za dziś chciałem podziękować Katarzynie Pawlonce, adwokatowi w kancelarii Octo Legal, za to, że nas tutaj oprowadziłaś po meandrach mafii i o tym wszystkim związanym z nieprawidłowościami. Mamy nadzieję, że naszych przedsiębiorców, którzy oglądają nasz program, to nie dotyczy.